Jak nie zepsuć formy w święta? Słuchajcie, temat można by było szybko zamknąć i powiedzieć, że jeżeli przez większą część roku trzymacie dietę, trenujecie sumiennie, ogarniacie cały proces, to ciężko przez dwa trzy dni zepsuć sobie tą sylwetkę. To jest prawie niemożliwe. Tak samo jeżeli przez dwa trzy dni będziecie trzymać dietę w tym okresie, to nie spowoduje, że będziecie mieli lepszą formę. Ale tu nie chodzi o to, co pokaże Wam waga i co pokaże Wam centymetr. Chodzi o to, jak Wy się będziecie przy tym czuli psychicznie. Bo jeżeli ma to spowodować, że na przykład zaniechacie cały proces i polecicie pig out do końca, czyli po prostu naładujecie się pod korek przez kilka dni, to to jest bez sensu. Co można zrobić? Po pierwsze, to zawsze jeżeli idziecie w miejsce, gdzie wiecie, że będzie coś spoza diety i prawdopodobnie kaloryczność może zostać przekroczona, to zadbajcie, by pójść tam w miarę sytym. I głupim pomysłem jest liczenie pierogów, jedzenie łyżeczki kapusty, kawałeczka ryby. To tak jak jedzenie jednej kostki czekolady. Podobno da się zjeść jedną i mówić, że się człowiek nasycił. Mi się nigdy nie udało. Co możecie zrobić? Ja na przykład robiłem sobie taką sałatkę. Sałatkę, to, to jest, nazwijmy to sałatką. Główka sałaty lodowej, tabasco, jakiś ocet balsamiczny, pomidor do tego, coś co ma bardzo mało kalorii, a bardzo dużą objętość. I do tego cola zero. U mnie to był litr, półtorej litra. Nie mówię, że to jest ultra zdrowe, ale uważam, że względem zjedzenia pięciu tysięcy kilokalorii z kapusty, grzybów, białej mąki, ciast, cukru, to jest rozwiązanie dużo lepsze. Po drugie, odroczenie czasu zjedzenia pierwszego posiłku. Finalnie liczy się ogólna kaloryczność, więc jeżeli po prostu później zaczniecie jeść, to finalnie ciężko będzie upchać taką pulę kalorii w ciągu doby. Trzecia rada, która się bardzo dobrze sprawdza, to jest kawa. Nie wszyscy piją kawę, ja na przykład lubię bardzo kawę. Jeżeli też ją lubicie, to kawa będzie w dużym sta- w stopniu w stanie ograniczyć nasz głód, więc jeżeli wypijecie sobie taką kawę przed pójściem, dołożycie do tego taką przykładową sałatkę, to na pewno będziecie w stanie zjeść mniej. Moi drodzy, chciałbym Wam życzyć wesołych świąt, dużo zdrówka, bo zdrowie zawsze jest na pierwszym miejscu, no i fajnych ludzi dookoła, bo to w tych czasach jest tak naprawdę na wagę złota.